Witam serdecznie. Pewnego razu stwierdziłem, że spróbuję czegoś nowego. Poczytałem, pooglądałem trochę filmików. Jedni na plus, drudzy na minus mówili. Mianowicie chodzi o koparki. Koparki kryptowalut, czyli komputery, serwery, które sporo obliczeń wykonują za pomocą właśnie procesorów znajdujących się na kartach graficznych. Moja wiedza, powiedzmy, była sobie zerowa. Tyle, że wiedziałem, że kryptowaluta istnieje, czym jest Bitcoin wiedziałem, doczytałem, doinformowałem się. Ile filmików, tyle opinii. Jedni twierdzą super, mega, warto, inni twierdzą, że nie warto. Naprawdę jest to podzielone. Stwierdziłem, że jeżeli sam nie spróbuję, sam się nie przekonam, to nie będę wiedział. Zainwestowałem, kupiłem dwie maszyny. Poprosiłem osoby, które się na tym znają, żeby to poskładały do kupy. Wyszło ok. Tu mamy dwie koparki. Jedna i poniżej druga. Sprzęt jest poskładany na 6 kartach graficznych. Są to GeForce'y, GTX-y, model 1060. Wszystkie mają po 6 GB pamięci. Różnią się tym, że jedne to są Palita, drugie to są Zotaca. Proszę bardzo, tutaj mamy kartę akurat Zotac, a tutaj mamy wersję Palit. Zasilacze 1000 W, dyski niewielkie, 120 GB. To tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Płyta główna, tak tutaj widzimy, ASRocka. Tak samo jest poniżej. Jeżeli chodzi o wydajność, no to już jest druga kwestia. Okazuje się, że jeden ze sprzętów lepiej się nadaje do kopania Ethereum, drugi lepiej do Zcasha. Tak to widzimy. Musiałem niestety miejsce wygospodarować sobie gdzieś tutaj w zapleczu piwniczym, że tak powiem, bo nikt mi tego nie powiedział, ale te koparki naprawdę porządnie grzeją. To jest raz. Bo na spokojnie takie 450-metrowe mieszkanko sobie przy takiej jesiennej trzeba ogrzać tym, nie? Temperatura co najmniej 30 stopni, jak to cały czas chodzi, jest naprawdę, jest ciepło. Kolejna kwestia, na dłuższą metę trochę irytują ten hałas, te wentylatorki, nie? No bo to przez chwilę nie ma problemu, ale jak tak cały dzień czy całą noc by buczały, no to sami posłuchajcie. Niby nie dramat, ale to cały czas sobie buczy, nie? No i prądożerstwo, no to też niestety, no według tutaj tego, co wskazuje nam miernik, a wskazuje nam w tym momencie na jednej maszynie prawie 600, 580 watów. Koszt zrobiłem około 50 groszy w tym momencie za wat. Kilowata oczywiście, za 1 kilowat. Jedna maszyna jest podpięta pod to gniazdko, druga jest pod inne, żeby po prostu linia się nie grzała. No bo jednak to jest jakieś obciążenie dla instalacji. I teraz tak, jeżeli mamy mówić o konkretach, no to akurat tutaj sobie ruszymy, a nie, to ta myszka. Ruszymy sobie rozruch, cyk.
No i leci. Wczytuje nam karty wszystkie po kolei. 6 kart graficznych, załącza. To akurat tutaj mamy do czynienia z Zcashem, tak jak widać, nie? To jest Zcash, będzie kopany. Musimy dać mu chwilę, niech sobie wczyta wszystkie parametry. Dobra, on sobie tu leci. Jeżeli chodzi o internet, tak naprawdę to żaden internet potrzebny, tylko żeby było łącze i tak pobór mocy, że tak powiem, obliczeniowej z internetu jest niewielki, więc tu taka nie ma problemu. Ja się zastanawiam tylko, jak długo wytrzyma ten sprzęt, no bo tutaj nikt mi nie jest w stanie powiedzieć, niby gwarancja jest, no, na niektóre podzespoły 3 lata, na inne 2, na zasilacze tam chyba 5 nawet, czy nawet więcej. No pytanie, jak to długo wytrzyma, bo to jest jednak eksploatowane non-stop. Czy nic przy tym nie trzeba robić? Nie uważam. Jakieś zakurzenie, jakaś konserwacja, czasem też mi się wydaje, warto byłoby to wyłączyć, żeby ten sprzęt chwilę oddychnął. Raz na powiedzmy miesiąc, raz na 2 tygodnie, chociaż na chwilę dać mu oddechu. Co z tego będzie, jak to wyjdzie, jeszcze dam znać, no bo w tej chwili to dopiero chodzi około tygodnia czasu. Według moich obliczeń, może źle, według statystyk, które w tej chwili wychodzą, powinno się nakopać około 1 Ethereum i 1 Zcash miesięcznie gdzieś, tak mniej więcej. Bo to jest parabola, raz lepiej, raz gorzej kopie, no chyba nie ma zasady żadnej tutaj, więc według tego, co jest, około jednego Ethereum Zcasha. Obliczenie będzie w drugim filmiku, więc pokażę, jak to wychodzi wszystko, czy warto, czy nie warto. Powiedzmy, mam mieszane zdanie, że tak powiem. Sprzęt tego typu, czyli na 6 kartach graficznych, akurat GeForce'ach, 1060, tych 6-gigowych, no i powiedzmy tą konfigurację, tu ASRocka właśnie, plus procesor Intela, w granicach gdzieś 13,5 tysiąca mnie kosztowało. W tej chwili jakbym miał to sam poskładać, bo widzę, że to nie jest nic trudnego, mógłbym to zrobić spokojnie za jakieś 9 tysięcy złotych. Spokojnie, jakbym to kupił wszystko sam, 9, może 9,5 tysiąca, nie? Mógłbym to sam poskładać, sam skonfigurować, bo na początku nie wiedziałem, mówię, wow, jakiś kosmos totalny, nie? Od czego zacząć, nie? Mówię, jak to w ogóle ugryźć to, nie? No ale proste. Proste, nie trzeba być jakimś większym Einsteinem, więc to można spokojnie poskładać, nie? Więc kwestie sprzętowe mam ogarnięte. Zostaje jeszcze tu jakby merytoryka samego kupna, sprzedaży, wykopania, opłacalności tego, ale to już jakby inna bajka. O, ruszyło tu ładnie, już sobie wczytuję wszystko. Dobra, no to tu mamy stronę naszego Zcasha, więc jak sobie popatrzymy, prędkość w tej chwili 1717 soli, 1722, 1736, 1714. Czyli na tym sprzęcie widziałem, że mi się rozkręcało tam od 1650 do nawet 2000 soli, nie? Czyli przyjmujmy, że średnia jakby prędkość jest około 1700 soli, nie? Tych mega haszy, czy tam jak to nazwiemy, bo to każda waluta ma jakąś tam swoją prędkość określoną. I z tego bym się trzymał. 1700, 1800 mniej więcej tych soli na sekundę to jest jakby taka prędkość tutaj zrównoważona. Nie obciąży sprzętu, Nie nabije nam za dużo kilowatów. No i powiedzmy sobie, dopuszczalna jest jakby tutaj ta norma tego wydobycia. Więc spójrzmy tak, rozkręciło się już. Tutaj jedzie ostro. Pobór mocy mamy cały czas podobnie. W granicach tak 580 gdzieś watów. A tutaj standardowo widzę, bez zmian. Zaraz zobaczymy, czy mamy podgląd na jakiś wentylator. Czy coś nam tutaj podpowie. Temperatura. Dobra, tu na przykład mamy 49, 52, 55, 49, 57, czyli w granicach od 45 do 55, 7 stopni gdzieś mają, nie? Tu już troszeczkę się skręcały, 60, oj, coś przeskoczyło gdzieś. Tu zobaczmy na przykład 58, 62, no 62, 52, 62, czyli nie ma dramatu. Czyli temperatura mniej więcej kart graficznych waha się 50-65 stopni, więc dopóki nie dojdzie do 80 stopni, nie ma się czym przejmować, nie? Więc jest ok. Jeżeli z strony technicznej popatrzymy, to by było na tyle. Dwie koparki. Założenie jest takie, że to się powinno zwrócić gdzieś. Dobra, powiem, że po roku, ale realnie rzecz biorąc, to chyba trochę dłużej to potrwa. Jeżeli nic się oczywiście nie wydarzy, zakładam, nie? Tyle.